Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w czytaniu dla Trygonu Ognia na nowy tydzień. Moi drodzy, spojrzymy sobie, co tutaj, jakie takie bardzo ogólne energie mogą nam towarzyszyć. Kolejność byk, panna, koziorożec, czasówkę znajdziecie w opisie. Ja zanim zacznę, chcę przypomnieć, że zrobiłam już czytanie na nowy rok numerologiczny, który rozpoczyna się 21 września. Zatem ja naprawdę zachęcam Was, żeby sobie spojrzeć, jakie możliwe energie dla Waszej wibracji mogą Wam towarzyszyć w nowym roku numerologicznym, jakie lekcje i tak dalej. Dobrze, moi drodzy, przypominam, że także zrezygnowałam z robienia czytań prywatnych, ale wróciłam do tej takiej opcji szybkich pytań, szybkich odpowiedzi. Raz na jakiś czas tutaj na kanale w postach wrzucam Wam link, gdzie możecie zadawać pytania. To się będzie działo tak raz w tygodniu, podejrzewam. A ja sobie później te pytania będę realizować w zbiorczym filmie tutaj na kanale. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę obserwować, ponieważ no, moi drodzy, to będzie tylko po prostu informacja w postach, w społeczności. Nie mam innej możliwości informowania Was, kiedy się tutaj pojawią. Dobra, to co? Zaczynamy. Zaczynamy od byka. Byczki drogie, zaczniemy tutaj od wyroczni dla Was. I co my tu mamy? Co macie wiedzieć? Już znasz wszystkie odpowiedzi. No super, czyli już nie musimy <laughs> wykładać karty. Nie no, oczywiście żartuję, ale no, ta karta informuje nas, że macie wszystkie odpowiedzi, że nie potrzebujecie więcej podpowiedzi, że wiecie, co robić, wiecie, w którym kierunku zmierzać w istotnej dla Was sprawie. Dobrze, zobaczmy zatem, co w tarocie. Możliwe energie w nowym tygodniu dla osób spod znaku byka. Trójka mieczy, król denarów, wasza karta, rozczarowanie jakieś Wam tutaj towarzyszy, paź denarów. Wy naprawdę wiecie, co z tym zrobić. Takie mam wrażenie. Dobrze, główna sprawa, w jakiej energii tutaj się pojawiacie w nowym tygodniu? Paź mieczy. Co jest Waszym wyzwaniem w nowym tygodniu? Dwójka mieczy, haha. <laughs> Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Dwójka denarów. Stoicie w miejscu, stoicie w miejscu, ciągle macie wrażenie, że jeszcze musicie coś zrozumieć, że jeszcze musicie zdobyć informacje, żeby ruszyć. Nie wiem, nie sądzę, że chodzi o to, że brakuje Wam pewnych informacji. Jeżeli tak, to one przyjdą w tym tygodniu. Będziecie mieć odpowiedzi, będziecie wiedzieć, co robić w ważnych dla Was kwestiach. Ja mam jednak wrażenie, że to jest takie na siłę trochę. Stoję i szukam, żeby na pewno coś, wiecie, żeby wiedzieć, bo nie chcę ruszać. Paź denarów w przeszłości. Co w Waszej głowie? O czym myślicie?
9 mieczy. Dokładnie, stres Wam towarzyszy, boicie się według mnie, strach Was trzyma w miejscu. Niekoniecznie brak informacji. Zresztą są takie sytuacje, kiedy my po prostu musimy też ryzykować. Co nadchodzi zatem? 7 denarów. No i nadal się wstrzymujecie. Wy najzwyczajniej boicie się, że kupicie kota w worku przysłowiowego i temu się tak wstrzymujecie i czekacie na informacje, ale tutaj no nastawienie jakie jest? Kapłan, no wiedza, tak? To jest wasza energia. Muszę mieć wszystkie informacje, muszę mieć wiedzę. Co w otoczeniu? 9 buław. No to już jest taka napięta energia, bo dziewiątka buław jest taką kartą faktycznie napięcia, tak? Że jeżeli to jest jakaś okoliczność, to, że tak powiem, ktoś się już wstrzymuje dla Was, na zasadzie decydujesz się czy nie, bo ja czekam, nie? Nadzieje bądź obawy Wasze. Tu jest piątka buław, więc konflikt wewnętrzny, podejrzewam, że Wam towarzyszy w tej kwestii. To nawet być może nie jest kwestia nadziei bądź obaw, tylko po prostu poczucie presji. W rezultacie 10 denarów, ale tutaj nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja właściwie nie widzę w ogóle tutaj złego. Rycerz kielichów w tle. Wiecie, będziemy sobie tutaj najprawdopodobniej o wszystko dopytywać. Zaczniemy tutaj od początku i teraz tak, dwójka denarów jako przyczyna sytuacji. Wiecie, dwójka denarów jest taką kartą, która pokazuje, że my stoimy w miejscu, bo nam się albo opcje wydają takie same, albo tak samo beznadziejne, albo tak samo dobre, ale tak naprawdę <laughs> chodzi o to, że albo my chcemy utrzymać obie opcje, albo po prostu nie jesteśmy gotowi podjąć decyzji i to by mi tak z tą dwójką mieczy pasowało. Natomiast faktycznie są jakby dwie drogi wyboru. Jest karta maga i karta maga pokazuje, że decyzja tutaj ewidentnie należy do Was. To Wy decydujecie, w którą stronę pójdziecie. Tu jest duże poczucie takiej, powiedziałabym, odpowiedzialności. I paź mieczy i już tutaj jakieś informacje przyszły, już są jakieś wiadomości. Natomiast z paziem mieczy my musimy sobie weryfikować. My też nie możemy wierzyć i ufać wszystkiemu. Jest czwórka mieczy. Wiecie, pokazuje mi się, że w tym tygodniu Wy tak naprawdę jakby oczekujecie nadal. To jest ciągle zawieszenie, że ja może jeszcze coś zrozumiem, że ja, nie wiem, że przyjdą jakieś informacje, które wskażą mi drogę. Dwójka mieczy pokazuje, że czegoś widzieć najprawdopodobniej nie chcecie, jest sprawiedliwość. No wiecie, sprawiedliwość ewidentnie jednak może mówić tutaj o takich kwestiach urzędowych na przykład, tak? Urzędy nas trzymają w miejscu. Natomiast dwójka mieczy, sprawiedliwość, ja myślę, że Wy macie wszystko, czego potrzebujecie, żeby coś rozliczyć. Być może bardziej wewnętrznie niż zewnętrznie. W Waszej głowie dziewiątka mieczy, więc towarzyszy Wam stres i strach. Dwójka była, Wy się boicie po prostu podjąć tej decyzji. Boicie się, że wybierzecie źle. No, w przeszłości paź denarów, więc tutaj już się coś zaczęło dziać. As mieczy. Wiecie, Tutaj jakieś działania już zostały poczynione w stronę wyboru, więc dlatego ja mam wrażenie, że Wy wiecie, co robić, tylko boicie się zrobić ten krok i ta karta mi to potwierdza tutaj. Wasze nastawienie kapłan. Jest 7 kielichów. Tak, podejrzewam, że nie chcecie opierać się na wyobrażeniach w tej sytuacji, chcecie naprawdę opierać się na takiej wiedzy, wiecie, pisanej, udowodnionej, tylko nie każda sytuacja wniesie coś takiego. No, rzadko kiedy sytuacje są tak naprawdę aż tak pewne. W otoczeniu jest dziewiątka buław, czyli ktoś tutaj już jest w napięciu, ktoś się wstrzymuje, 9 kielichów. I teraz tak. Ktoś tutaj robi dobre wrażenie, że tak powiem. Ktoś może chcieć się Wam przypodobać, czy jeżeli to jest propozycja pracy, nie potraficie się zdecydować, to dziewiątka kielichów faktycznie pokazuje, że to, co zostało Wam zaprezentowane, to zostało zaprezentowane z najlepszej strony, tak? Więc my nie wiemy, co tak naprawdę tam pod spodem tkwi, dlatego Wy nie możecie czekać, czego ja się dowiem jeszcze. Wy musicie gdzieś tam zaufać sobie w tej sytuacji, a nie opierać się na czynnikach zewnętrznych i o tym też mówi dwójka mieczy. Dlatego powiedziałam, że w moim odczuciu Wy macie już odpowiedź. Wy nie możecie opierać się na informacjach zewnętrznych, musicie sobie zaufać i być może nawet intuicyjnie podejść do tej sytuacji. Piątka buław, 6 denarów. No macie poczucie presji, tak? Może ktoś Wam dał czas. Hej, do środy musisz się zdecydować na przykład, nie? Albo no decydujesz się czy nie, bo tutaj ktoś czeka. No i jest jakaś presja, to na pewno. W rezultacie jest dziesiątka denarów i jest koło fortuny, więc ja mam wrażenie, że sama sytuacja jest pozytywna i ja nie sądzę, że coś złego tutaj za rogiem czmycha i czeka. Natomiast karty pokazują, że to jest dla Was lekcja, że Wy będziecie musieli zaufać sobie najzwyczajniej. Wiecie, nadchodzi też ta siódemka denarów i to ciągle jest oczekiwanie, że ja zrozumiem, że się dowiem, 5 buław. Wy naprawdę będziecie tutaj bardzo mocno wstrzymywać kogoś, tak? Czekaj jeszcze, ja muszę przemyśleć, ja muszę przemyśleć. No ale zdecydowanie nie chodzi o to, żeby szukać nadal czynników zewnętrznych, które gdzieś tam Was pokierują, tylko zaufać sobie i podjąć najlepszą możliwą decyzję w zgodzie ze sobą. Koło fortuny 10 denarów. Jeżeli będziecie tutaj podejmować krok zgodny z Waszymi wartościami, takimi ponadczasowymi, życiowymi, to podejmiecie dobrą decyzję. No, taką tu mam informację. Dobrze, ja zobaczę, jaka jest ogólna wskazówka dla Was. Oprócz tego, że już tak naprawdę znacie wszystkie odpowiedzi. Jest rycerz kielichów, on był też w przełożeniu. To jest karta, która gdzieś tam mówi o tym, żeby być w kontakcie ze swoimi emocjami, uczuciami, że czasem nie możemy opierać się na logice lub na faktach, tylko właśnie na przeczuciu, na impulsie, na tym, gdzie nas ciągnie wewnętrznie, bo taki jest rycerz kielichów. Przez to on nie boi się dać komuś lub czemuś drugiej szansy, on nie boi się przyznać do błędu i tak dalej. No, mało w tym stabilności, tak? Ale tu nie chodzi o stabilność, tu chodzi o to, żeby działać w zgodzie ze swoim sercem. To tyle. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.
Dzień dobry panny. Zaczynam od wyroczni dla Was. Co macie wiedzieć, drogie panny? Nowy tydzień. Wszystkiego dobrego dla osób, które będą obchodzić urodziny. Wiadomość dla panny zodiakalnej. Ach, poranek. Wszechświat czeka na Ciebie. No to jest Wasz czas, moi drodzy. Jest to Wasz sezon. Słońce jest w Waszym znaku. Przepiękna karta. W ogóle pierwszy raz ją widzę w tej talii. Ona naprawdę jeszcze nigdy nie pojawiła się dla żadnego znaku, mam wrażenie. A dość często jej używam. Także no, wszechświat czeka na Was. Cały świat na Was czeka po prostu, więc ach, super. Dobrze, zobaczmy zatem, co w tarocie dla Was, drogie panny. Czekajcie. To jest talia, którą dopytuję tym razem, a to jest talia, której używam. Pomieszałam. Co panny mają wiedzieć? Nowy tydzień. Co wypadło? Król denarów. No to jest przepiękna karta, to jest mocno wasza energia. Proszę zwrócić uwagę też na byka w waszym otoczeniu. Co my tu mamy? Mamy czwórkę mieczy, mamy króla mieczy i mamy króla kielichów. Powiem tak, rozsądek odłożyć na półeczkę później, a gdzieś tam działać w zgodzie ze swoimi uczuciami. Inteligencja emocjonalna to jest ważna. Nie zawsze chodzi o to, żeby mieć dobry pomysł, żeby działać w zgodzie z logiką. Czasem trzeba działać w zgodzie z sercem, a czasem po prostu się to wyklucza. Dobrze. Moi drodzy, główna sprawa dla Was w nowym tygodniu, w jakiej energii jesteście, wszechświat. Dosłownie świat czeka na Was i ten świat się nam pojawił ponownie. Także tu jest nieźle. Co jest Waszym wyzwaniem? 9 buław. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Dwójka buław. Co w przeszłości? Siła. Lew. Co w Waszej głowie? O czym myślicie? Wasze dążenia? 5 mieczy. No tak średnio tutaj. Mam wrażenie, że nie widzicie potencjału, że skupiacie się na negatywach, a potencjałów tu jest bardzo dużo, a przez to skupienie się na negatywach i na tym, co może mi zagrozić, gdzieś tam duży opór pojawia się mimo fajnych energii. Co nadchodzi zatem do Was? Król denarów. To jest karta, która nam wypadła przy tasowaniu i ta karta tutaj jest. Wasze nastawienie jakie jest? Jest trójka denarów, otoczenie, 10 buław. Nadzieje bądź obawy. Sprawiedliwość, waga i rezultat tygodnia. Słońce. Energię macie genialne, genialne, bo Wszechświat, Słońce, Król Denarów to są naprawdę cudowne karty. W tle jest 6 denarów. Natomiast pokazuje mi się, że troszeczkę sami możecie sobie kopać dołki pod nogami. I powiecie zaraz, zaraz, dlaczego? Przecież jesteśmy w trójce denarów. No właśnie o to chodzi, że chyba lepiej byłoby się skupić teraz bardziej na sobie niż na innych i nie brać sobie na głowę nie swoich problemów. Wszechświat jaką kartę tygodnia. Słuchajcie, to jest bardzo dobra energia. To jest karta, która mówi o tym, że my możemy naprawdę czuć satysfakcję z tego tygodnia, możemy działać w zgodzie ze sobą, może udać nam się zrealizować coś wielkiego, wszechświat nam sprzyja. To jest ostatnia karta w tarocie, zresztą bardzo poważna, która naprawdę mówi o tym, że my możemy coś zwieńczyć sukcesem. Ten wszechświat czeka na Was, więc wszystko może fajnie układać się po Waszej myśli, ale cholerka, przez to, że panna tutaj w jakiejś relacji jest, wchodzi nam presja, wchodzi konflikt, nie dostrzegamy tej fajnej energii, być może też nie umiecie się od czegoś uwolnić, coś zakończyć, bo jest potrzeba walki ciągle. Ja myślę, że czujecie się gdzieś mocno źle potraktowani przez los, zranieni być może, albo nie musi być to taka głęboka sytuacja. Pokazuje mi się, że jakieś takie szybkie działania, nieprzemyślane gesty czy słowa mogą Was ranić i patrzycie tak bardzo krótkowzrocznie, bo nie myślicie o tym wszechświecie i to, wiecie, to jest takie wielkie uwolnienie, zwieńczenie cyklu i to naprawdę jest coś wielkiego, ale pokazuje mi się, że patrzycie tak 3 metry przed siebie, tak? Czyli na zasadzie nie na przykład, że ja się wydostaję z toksycznej relacji i jest cudownie, bo dzięki temu mogę zacząć nowe życie, mogę odżyć. Raczej patrzycie, coś takiego mi się tutaj pokazuje, wiecie, tak bardzo krótkowzrocznie na zasadzie, o nie, jak ta osoba mogła mnie tak potraktować? Ja tutaj muszę coś jeszcze zrobić, a może nawet zawalczyć o to, tak? Dwójka była przyczyny decyzja, paź kielichów. Główną przyczyną jest decyzja, wasze działania. No i znowu działania, czy są gdzieś tam w zgodzie z sercem. W przeszłości siła, więc cała ta sytuacja już troszeczkę, już jakiś opór był, już była potrzeba gdzieś tam bronienia swoich granic, mam wrażenie. 10 kielichów. I to dotyczy waszych relacji. I mam taką informację, wydaje mi się, że też coś podobnego było chyba w czytaniu dla Was na wrzesień, żeby mocniej skupić się troszeczkę na sobie.
Mniej na tych relacjach, nie brać sobie na głowę problemów innych osób. To nie znaczy, że mamy być, słuchajcie, egocentryczni czy egoistyczni, tylko w taki zdrowy sposób zadbać o swoje granice, bo tu już była potrzeba przeforsowania czegoś dla innych, co mogło Was nadwyrężyć. Teraz tak, w otoczeniu jest dziesiątka buław i to nie jest dobra karta, bo bardzo często pokazuje mi odpowiedzialność innych osób, które gdzieś tam właśnie ktoś próbuje na nas zwalić. Jest tutaj trójka denarów. Zobaczcie, Wy jesteście w trójce denarów, czyli jesteście nastawieni na tak zwaną współpracę, as buław. I to jest rozwiązanie na chwilę. Jeżeli my coś ustalimy, zrobimy razem, no ale widać, że właśnie ta współpraca Was motywuje. Natomiast niestety pokazuje mi się, że dla Was ta współpraca nie jest korzystna, że lepiej byłoby działać w pojedynkę w tym tygodniu, bo Wy jesteście w stanie sobie coś załatwić, zrobić, zresztą z takim bardzo zadowalającym skutkiem. A jeżeli gdzieś tam zaczniecie inwestować w sytuację z innymi osobami, to Was to pociągnie w dół. I na wyzwaniu mam 9 buław, czyli tak jak mówiłam, pewien opór, jest tutaj 9 buław, więcej się nie dowiemy, natomiast to jest karta przeciążenia. To przeciążenie może być fizyczne, może być mentalne, ale to jest takie dociskam się, żeby coś zrobić na siłę. Pytanie, czy warto. I teraz tak, nadchodzi król denarów i jest królowa denarów. Tutaj sprawy małżeńskie bardzo mocno się rysują, sprawy zawodowe. Ja nie powiem, żeby one zaznaczały się źle, bo wcale tutaj czegoś takiego nie mam. Natomiast faktycznie jakaś zależność jest w tym tygodniu z tą szóstką denarów. Ale dobra, nadzieję bądź obawy Wasze, sprawiedliwość, 8 denarów. No i bardzo tutaj jest takie poczucie konsekwencji, tak? Że jeżeli ja się do czegoś przyłożę, nad czymś popracuję, skupię się, no to musi być efekt. Karta Słońca w rezultacie pokazuje, że tydzień może Wam się bardzo przyjemnie kończyć. Jest król denarów, czyli tu są tak zwane sukcesy i one są całkiem duże. Wiecie, cały tydzień macie dobry, tak jak mówię, jedyne jakie problemy się pojawiają, to właśnie, to nawet nie są Wasze problemy, to są problemy gdzieś z otoczenia, w związku z pracą, współpracą, bardziej tak, bardziej problemy innych osób niż Wasze. Natomiast pokazuje mi się, że Panna ma szansę osiągnąć jakiś taki wielki sukces w tym tygodniu. Ważne, żeby nie patrzeć, tak jak powiedziałam, wiecie, 3 metry przed siebie, żeby widzieć troszeczkę szerzej, bo w tym tygodniu takie rozwiązania na chwilę i się nie sprawdzą. Tutaj trzeba siebie cenić, nie działać w impulsie, robić to, co jest zgodne z Waszymi wartościami, no i na pewno nie wychodzić z pozycji piątki mieczy, czyli działam, bo mnie coś wkurza, tylko robić coś, co jest zgodne z Wami, z tą królową denarów, królem denarów, a macie szansę osiągnąć wielki sukces. Jest wokół tego trochę presji. Podejrzewam, że to jest też wynikiem tych problemów, które ktoś Wam na głowę chcąc, nie chcąc zwala. Ale ta dziewiątka była na wyzwaniu też jest taką kartą, że ja wytrwam. No i pytanie, czy warto? Na pewno warto wytrwać w swoich priorytetach, w swoich ambicjach, bo tu są sukcesy. Pytanie, czy warto wytrwać w tych relacjach, ale tutaj sobie po prostu <laughs> sprawdzimy, jaka jest rada dla Was.
Jest as denarów, więc to jest karta, która mówi, żeby naprawdę inwestować swój czas i swoją energię długofalowo. Coś, co wiemy, że jest warte zachodów, coś, co wiemy, że warto to pielęgnować i nawet jeżeli będziemy x lat nad czymś pracować, to warto. Zobaczcie, as buław wnosi szybkie rozwiązania, paź buław wnosi tutaj, załatamy na chwilę. Nie, to nie będzie działało. Naprawdę w tym tygodniu trzeba podejść tak bardzo poważnie, przyziemnie do pewnych spraw i mam takie wrażenie, że zastanawiam się, jaki przykład Wam dać, ale dam taki najprostszy przykład. Ja zawsze mówię, że nie stać mnie na rzeczy tanie, bo tanie rzeczy szybko się rozwalają, wiecie, buty po prostu jakieś takie tańsze, chińskie, no to jest masakra, nie? To czasem nawet jeden sezon się nie pochodzi, a takie jakieś konkretne, skórzane, trochę droższe. Ja odkąd zaczęłam inwestować w bardzo porządne rzeczy, ja mam je x lat. Ja niektóre buty mam 6 lat zimowe i po prostu one się nie znoszą w ogóle. Więc no właśnie, tutaj trzeba tak troszeczkę mądrzej, wiecie, ja myślę, że to jest jakaś mądrość. I to jest ten król denarów, królowa denarów, które inwestują naprawdę w konkrety, jakościowe również. I tu nie chodzi tylko o rzeczy materialne, to są też relacje. A z paziem buław my krótkowzrocznie patrzymy to, co tu i teraz się wydaje dobre. Nie, to się nie sprawdzi na dłuższą metę. As denarów właśnie mówi o takiej konsekwencji związanej z tym, że wiemy, że inwestujemy w coś porządnego. No dobrze, moi drodzy, to tyle. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Pozdrawiam. Koziorożce, dzień dobry. Zaczynam od wyroczni. Dla Was, moje drogie koziołki. Zobaczmy, jaka rada dla Was. Czas się odłączyć i zrelaksować, żeby pewne rzeczy mogły poukładać się same. Tak rozumiem tę kartę. To znaczy, że nie trzeba, wiecie, więcej pracy angażować, więcej się jakoś poświęcać, próbować, tylko właśnie zrobić krok wstecz i niech to wszystko zacznie się manifestować. Super. Z czym Wy możecie mieć problem, bo bardzo ambitny znak jesteście i taki kontrolujący. Ale zobaczmy, co w tarocie. Czwóreczka buław, 7 kielichów, czwórka mieczy. No faktycznie, to już jest taka rada sama w sobie, zrelaksuj się, jest dobrze, niech wszystko po prostu się układa troszeczkę samoistnie, a Ty postaw na relaks, na odpoczynek. Dobrze, główna sprawa dla Was w nowym tygodniu, w jakiej energii się pokazujecie, as denarów, głowa pełna pomysłów, chęć realizacji czegoś, inwestycji. No dobrze, co jest Waszym wyzwaniem?
10 kielichów. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Królowa denarów. To są te Wasze ambicje. Wy nie umiecie, jakby nie potraficie usiedzieć na tyłku, cieszyć się tym, co osiągnęliście do tej pory, czy to są relacje i tak dalej, tylko tu trzeba znowu inwestować, działać, robić. No dobra, co w przeszłości? Trójka buław. I to jest właśnie taka fajna karta, która pokazuje, że wszystko się dobrze układa, że my naprawdę manifestujemy sobie to, czego pragniemy. I teraz czekamy na tak zwane zielone światło. Zielone światło w tym tygodniu przychodzi. Co w Waszej głowie? O czym myślicie? Dobra, dwie karty. Królowa buław, rycerz kielichów. Ojej, jej, powiem tak, ktoś Wam się bardzo podoba. Bardzo Wam się ktoś podoba, bardzo Wam ktoś zawrócił w głowie. To jest czyste zauroczenie. Ciężko tu mówić o czymś poważnym, ale zauroczenie tu jest bardzo intensywne. Królowa buław to baran, rycerz kielichów to, moi drodzy, ryby. Ale te dwie postacie dają nam właśnie taki chemiczny, wiecie, zawrót głowy. Dobrze, co nadchodzi zatem do Was? Diabeł. Ojej, słuchajcie, tu jest silne takie zauroczenie, bardzo silne, takie obezwładniające wręcz. I Wy możecie na przykład właśnie chcieć mocno inwestować w jakąś relację, bo tu i teraz wydaje się to super atrakcyjne. To jest Wasza karta. Wasze nastawienie, jakie tutaj jest. Siła. Okej, to jest dobrze, bo to znaczy, że macie taką kontrolę. Co w otoczeniu? Koło fortuny. No to tutaj takie nieprzypadkowe rzeczy się dzieją, przewrotne dość. Tu się dzieje coś dużego w tym tygodniu. Ja nie wiem, czy to jest osoba, która Wam namiesza w głowie, ale coś wielkiego i z potencjałem się dzieje. Podoba mi się, że jesteście w sile, bo to znaczy, że nie tracicie kontroli nad sobą, mimo że cała sytuacja jest taka, wiecie, bardzo porywająca. Nadzieje bądź obawy Wasze. Cesarzowa. No to jest kobieta jak nic. Kobieta nam się pokazuje wszędzie, wiecie, to jest archetyp żony, matki i kochanki w jednym. Jaki jest rezultat? As kielichów. No to już jest na maksa zauroczenie. Na maksa się tutaj coś dzieje. Cesarzowa, waga byk, tutaj lew się zarysował, jeszcze koziorożec podwójnie, to już mówiłam. A w tle gwiazda. Wow! Słuchajcie, szczególnie dla osób spotykających się z kobietami. Tu się dzieje chemia, tu się pojawia kobieta, która po prostu z butów was wyrywa. No niesamowite to jest. To koło fortuny pokazuje, że wow, z gwiazdą czujemy, że jakby pisane nam to było od wszechświata, że coś wielkiego. Dobrze, no to co to jest z tym asem denarów? Co to jest coś wielkiego? Jest as mieczy. Wiecie, to jest zupełnie coś nowego. Ja nie wiem, czy to... Znaczy pokazuje mi się, że Wy będziecie bardzo zdecydowani na tę osobę. U podstawy jest królowa denarów, więc to faktycznie może być jakaś kobieta, jest as denarów. To jest to. Wy czujecie, że nadarza Wam się okazja życia. I jeżeli to nie jest jakaś osoba, to to może być na przykład propozycja pracy, o której marzyliście, ale dzieje się coś wielkiego, aż mam dreszczyk, uch.
I teraz tak, rycerz kielichów, królowa była w Waszej głowie, cesarz, baran ponownie. Wiecie, na pewno jest to związane z jakąś osobą również, ale Wy możecie czuć, że to jest Wasz czas. Że zgadza się tutaj, wiecie, że pasja łączy się z uczuciem i po prostu my naprawdę możemy działać, tak? Czyli na przykład, nie wiem, moją pasją jest gra na gitarze i ja mam ulubiony zespół i ja dostaję propozycję od tego zespołu, czy nie chcę być ich gitarzystą. No ja wiem, że to jest przykład po prostu z niebios wzięty teraz, ale rozumiecie, to chodzi o to, że to może być takie duże, wielkie. W przeszłości trójka była, więc tu już coś nabierało rumieńca, trójka kielichów, no znowu relacja, cholerka, nie? To poprzez jakieś osoby też macie szansę się gdzieś dostać. I teraz tak, na wyzwaniu 10 kielichów i jest 9 buław. Jedyne, co mi się tutaj pokazuje, to koziorożce, które mają rodzinę, aby wasza rodzina nie ucierpiała na tym, co się tutaj dzieje. Wasze nastawienie siła jest paź denarów. Wy naprawdę widzicie potencjał, wy chcecie kuć to żelazo, ale powiem szczerze, że podchodzicie do tego dość konkretnie. W otoczeniu jest koło fortuny, jest dwójka buław, więc to jest taka okazja nadarzająca się, mamy wrażenie, raz lub dwa razy w życiu, coś wielkiego i to jest kwestia też jakiegoś wyboru, czy my gdzieś tam wyciągniemy po to rękę, czy nie. Nadchodzi diabeł i jest dwójka denarów, więc powiem tak, dwójka denarów, zobaczcie, kopciuszek, nie? Kusi, żeby zostać, ale zaraz po prostu czar pryśnie. Więc tu może być taka potrzeba szybkiej decyzji i to się wiąże z jakimś kompromisem. Tak? Czy ta okazja wiąże się z kompromisem. Nadzieję, to było, przepraszam, co nadchodzi. Nadzieję bądź obawy cesarzowa, król denarów. Wiecie, wy naprawdę widzicie olbrzymi potencjał. No nie wiem, czy w tej osobie, czy w tej sytuacji, ale czujecie, że wasze życie może być to absolutnie spełnione, że to jest coś, na co czekaliście całe życie i w rezultacie co? No to mamy asa kielichów, więc no powiedziałabym, serce drgnie. Jest 9 kielichów, no wielkie przyjemności z tego płyną i takie poczucie, że ta sytuacja, jeżeli się zrealizuje, to da mi najwyższego rodzaju szczęście i spełnienie. Wow, jestem w szoku. Cesarzowa w tle obok gwiazdy, bo to jest naprawdę sytuacja z olbrzymim potencjałem. To jest tak jakby trafia Wam się okazja życia. No trafia się, no i co tu robić? No zobaczmy, co robić, jaka to jest rada. Na pewno nie wnosić presji w to wszystko, bo tu się naprawdę może udać, ale jaka jest rada dla koziorożca w tym wszystkim? Jest czwórka buław, więc powiedziałabym tak, faktycznie nie działać pod presją i teraz tak, działajcie w zgodzie ze swoim spokojem. Tam, gdzie czujecie spokój i taką satysfakcję, to to jest wasze. Czwórka buław jest taką kartą, która mówi, żeby też cieszyć się momentem, bo naprawdę wydaje mi się, że macie dobry czas i ten tydzień przedstawia się w bardzo, bardzo kolorowych barwach dla Was.
Czwórka buław jest taką kartą, która mówi, żeby zadbać o swoje środowisko w tym, czyli ja mogę mieć na przykład okazję życia i to jest wspaniała praca, ale żebym nie zapominała o swojej rodzinie w tym, nie? Żeby gdzieś tam zaangażować swoich bliskich w tą całą sprawę, żeby nie myśleć tylko o sobie, natomiast po prostu energię macie genialne. Ja już nawet nie wyjmuję więcej kart, żeby tutaj nic nie zapeszyć, nie zepsuć. No to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Życzę wspaniałego tygodnia. Pozdrawiam.